O, hej Kati, dobrze, że przyszłaś. O, hej Foczka, um, mówiłeś, żebym ja tu przyszła, więc co się stało? Bo ja chcę ci zaprezentować nowy wynalazek, który zrobiłem. O, super, ja lubię twoje wynalazki, pokaż mi. Okej, chodź za mną. O, widzisz to? No, widzę, co to jest? Jeśli nie wiesz, to są takie butelki w kształcie klamerek. Po prostu otwierasz je i pijesz z tego. I potem, wiesz co się stanie? No, co się stanie? Będziesz miała super moce. O, to jest super. Um, czy ja mam to wypróbować, czy... Um, lepiej by było, jakbyś zawołała Sam. Możesz? Um, a nie mogę jej dać, y, jej to? O, możesz to, no, jej dać po prostu. I, i po prostu zadzwoń do mnie i daś. Um, I po prostu powiedz, co się stało. Masz jedną um, próbkę, bo to jest um, bardzo rzadkie i dopiero taki nowy wynalazek, więc jedną kopię sobie zostawię. O, to jest super. Um, no to teraz idę. Pa, pa. O, pa, Kati. Sam, wróciłam. O, hej, Kati, gdzie byłaś? Nic mi nie mówiłaś. Um, ja byłam u Foczki. O, coś ci przyniósł? No, przyniósł mi to. Dał mi to. Właśnie. O, co to jest? No, widzisz? To jest taka butelka w kształcie klamerki. Po prostu um, to otwierasz i po prostu pijesz sobie. O, to jest dobre. No i jeszcze jest coś, bo Foczka prosił cię, żebyś ty to wypiła. O, ja? A czemu nie ty? Um, chyba już wiesz. A no. Dobra, więc teraz mogę wypić? Um, no tak, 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 tak. Dobra, wypijam. Wow, wow. Hmm. Nic się nie stało. Um, w ogóle um, za chwilę będziesz miała super moce. Chwila, co? Chwila, jak ja to wy... Chwila, jak ja to wypiję, to dostanę super moce. No. Ojejku! O, coś czuję. O mój Boże!
Wow! Jesteś teraz troszkę niebieska. O hej, serio? Hm? Hm? O hej, ja jestem niebieska. Chwila. Wow! Wow! Ale fajne! Teraz mogę latać! O wow! To jest bardzo fajne. No, wow! Czuję, że teraz mogę sobie wlecieć! Chwila, chwila, nie, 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 jeszcze nie. O, okej, już zniknęło. Tu, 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 tu. Wow! O mój Bo... O, o, o mój Boże, gdzie jest mój telefon? O, tutaj jest mój telefon. Muszę zadzwonić do Foczki. Halo, Foczka? Um, halo, Kati, to ty? Tak, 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 co się stało, co się stało? Um, niech zgadnę. Um, co się stało z Sam? Chwila, chwilka. Skąd ty to wiesz? Ponieważ walnęła w mój dom. I ktoś jest w moim laboratorium. Eee, gość, no, gościu, no ja nie wiem. Skąd ja tu się wziąłem? Ehm, bo jakiś piesek niebieski um, właśnie mnie potrącił tutaj i teraz jestem tutaj. A to jeszcze nic nie wytłumacza. Czemu ty jesteś w moim laboratorium? Aaaa! Ciekawe, czy komuś mogę pomóc, bo ja... Aaaa! No nie, serio? Parę minut później. O mój Boże, mój Boże. Przepraszam bardzo pana mocno. To się już nigdy nie zdarzy, już nigdy. A, no jest okej, ale po prostu bądź ostrożna następnym razem z twoją przyjaciółką. Sam, co ty zrobiłaś? Um, no mnie trochę poniosło. Poniosło cię? Przecież zdemolowałaś całe miasto zwierząt. Chodź. Chodź. Zaraz. Ale co teraz zrobimy? No, pójdziemy do domu po prostu i już zapomnimy o tym. Ha, no to chodźmy. No, chodźmy.